Zoom Lens. Proza z szuflady. Joanna Puszkarska. Forteca i chmura. Część druga. Nikt nie wie, jak stare jest Imperium Chmury. Musi być jednak znacznie starsze niż cała ludzkość. Wzmianki o nim można znaleźć już w mających prawie miliard lat kronikach Tricordejczyków. Dla przypomnienia, kultura tricodejska zniknęła w wyniku przemiany ich słońca w czerwonego olbrzyma. Ich próby ekspansji kosmicznej nie powiodły się z powodu targających ich światem sporów politycznych i wojen. Na szczęście dla nas zdołali umieścić sporo materiałów na temat swojego świata w formie cyfrowej na satelitach, które przetrwały do dziś w ich układzie. Niestety, znaczna część zawartych tam informacji wyklucza się nawzajem. Dane na temat historii Tricordii są sprzeczne. Badamy Imperium od 100 lat. Wtedy zetknęliśmy się z nim po raz pierwszy. Było to na początku czasu przełomu, kiedy AI umożliwiła nam podróże międzygwiezdne przy pomocy tuneli. Ludzkość po raz pierwszy opuściła swą kolebkę Ziemię i ruszyła w kosmos. Nie ulega wątpliwości, że Imperium jest potężne. Stanowi obecnie największe zagrożenie dla istnienia nie tylko gatunku ludzkiego, ale wielu innych zamieszkujących wszechświat. Jedynie forteca potrafi stawić mu skuteczny opór. Imperium nie pochodzi z Drogi Mlecznej. Nikt jednak nie zna położenia ich świata macierzystego. Do tej pory zaanektowało 1/3 planet galaktyki. Pojedyncze elementy tak zwanej chmury to byty mechaniczno-biologiczne, cyborgi. Ich umysły są ze sobą stale połączone, tworząc jeden wspólny energetyczny nadumysł. Nadumysł jest samoświadomością, olbrzymią istotą o nieprawdopodobnej dla nas zdolności rozumowania. Od nadumysłu mogą odłączyć się mniejsze jednostki, klastry. Każdy klaster ma autonomię, jednocześnie pozostaje w łączności z innymi klastrami oraz z głównym nadumysłem.
Klastry przeszukują wszechświat w poszukiwaniu planet zamieszkałych przez życie inteligentne. Nie interesują ich planety pozbawione inteligencji. Wynika to z ich religii. Uważają się za przekazicieli boskiego rozumu wszechświata, jego samoświadomości i zdolności tworzenia porządku z chaosu i bezładu. Podbijając inne światy, sprawiają, że ów rozum kosmiczny ekspanduje, by w końcu po miliardach lat objąć kosmos w całości. Wtedy budzi się pradawna świadomość, którą będzie po prostu wszechświat, będący odtąd nie pustą przestrzenią, wypełnioną głównie gazem i pyłem, lecz samoświadomym wszechumysłem, który nie tylko zrozumie, jak i dlaczego istnieje, ale zdoła także zapobiec własnej śmierci, kiedy wypalą się wszystkie gwiazdy. Dlatego Imperium najeżdża zamieszkałe planety, zabija większość dorosłych, a resztę, głównie dzieci i młodzież, wciela do chmury. Ekspansywna natura Imperium ma również inną, bardziej prozaiczną przyczynę. Poszerzenie stale się kurczącej na skutek dużego przyrostu naturalnego przestrzeni życiowej. Położenie centralnego świata Imperium nie jest znane, jednak wiemy z różnych źródeł, że on istnieje. Wiemy też, że w jądrze jednej z planet tego nieznanego układu gwiezdnego znajduje się tak zwana główna matryca, mózg całej chmury, sterujący wszystkimi klastrami oraz przesyłający im energię. Jeśli by go zabrakło, drony pozbawione zasilania umarłyby. Dwoma mrugnięciami zamykam tekst przesłany do mojego umysłu dzięki implantowi. Fragment artykułu na temat chmury. I chowam w odpowiednim folderze. Nawet ciekawy, choć pisany przez dyletanta. Jestem tu już 3 ziemskie dni, a dotąd nic się nie wydarzyło. Wciąż nie podłączono mnie do fortecy. Czekam, aż będzie gotowa. Połączenie z technologią chmury może być dla niej niebezpieczne. Nikt wcześniej tego nie próbował. Nikt też nie wie, jak ja to zniosę. Forteca przeprowadza symulację. Pamiętam wcielenie do chmury jakby przez mgłę. Byłam w szkole, kiedy przylecieli. Niebo się otwarło i spadły z niego statki. Olbrzymy połyskujące w słońcu, przypominające potwory z dziecięcych bajek. Uciekłam. Biegłam do domu, wokół ohydny gryzący dym, ogień, huk, brzęk tłuczonego szkła, krzyki. W ciągu paru minut krajobraz zmienił się tak bardzo, że zgubiłam się, a przecież chodziłam tą drogą codziennie.
Osada zniszczona. Kiedy w końcu znalazłam dom, a raczej to, co było kiedyś moim domem, dopadli mnie. Poczułam przejmujące, sięgające do głębi trzewi zimno. Zostałam uniesiona, oderwana od ziemi. Zapadła cisza tak absolutna jak w przestrzeni kosmicznej. Jakby coś wyssało dźwięk z tego świata. Wokół mnie inni. Blade, przerażone twarze, wytrzeszczone oczy, nieruchome, sztywne ciała. Przypominali bardziej gipsowe figurki niż żywych ludzi. Potem oplatający mnie metalowy pancerz i potworny ból. Mój krzyk. Ciemność. Gdzieś w moim mózgu jest zapisany obraz świata macierzystego imperium, którego ludzie szukają, lecz nie mogą znaleźć. Czy znam jego lokalizację? Moje wspomnienia przypominają kolorowe szkiełka rozsypane na ziemi. Mam ułożyć z nich określony wzór, ale nie potrafię. Nie widzę sensu, tylko chaos, pomieszane ze sobą obrazy. Pustynia, gołe czerwone skały, pomarańczowe niebo, wiecznie zasnute chmurami. Góry? Nie, raczej ogromne miasto owinięte wokół planety, ściskające ją jak obręcz beczka. Wysokie wieżowce, tonące w chmurach, przypominające kopce termitów. Wokół krążą opancerzone wielkie owady. Jestem jednym z nich. Nie ma już mojego ja. Rozpuściło się w zbiorowej jaźni. Obejmuję umysłem całe połacie zamieszkanego wszechświata. Rozrastam się. Sięgam coraz dalej i dalej. Tęsknię za chmurą. Jest gotowa. Adam pojawił się niespodziewanie. Obserwowałam zmieniające się wzory na ścianach, usiłując wychwycić jakąś prawidłowość. Jedziemy do basenu. Przebywamy w strefie ludzi, zamieszkanej przez przedstawicieli wszystkich ludzkich światów. Ludzie nie odwiedzają stref obcych. Spotykają się czasem w przestrzeni kosmicznej, w pobliżu fortecy, próbując nawiązać kontakt, co przypomina, według Adama, próbę przelania oceanu do innego zbiornika. Najczęściej ludzie i obcy schodzą sobie z drogi. Dzisiaj w basenie nie ma nikogo i cały jest dla mnie.
Nie musisz się spieszyć. Będę w pobliżu, gdybyś mnie potrzebowała. Uścisnął lekko moje ramię. Potem cofnął rękę, chyba zawstydzony. Skinął mi głową i odszedł. Zostałam sama. Stoję przez chwilę na brzegu, patrząc w jasno-pomarańczowy płyn. Jest idealnie gładki. Wchodzę powoli. Zanurzam się w gęstej cieczy. Leżę, unosząc się na powierzchni. Słyszę szum. Nagle zapada ciemność. Nie czuję własnego ciała. Ktoś jest w mojej głowie. Widzę obrazy. Niewyraźne, rozmazane. Zmieniają się jak w kalejdoskopie. Słyszę też głosy, ale nie potrafię ich rozpoznać. A jednak brzmią znajomo. Wyczuwam świadomość fortecy, ale nie mogę wejść do jej umysłu, jakby coś mnie blokowało. Mam wrażenie, że obserwuje mnie ktoś, kogo mogę widzieć jedynie kątem oka, bo jeśli się odwrócę, zniknie. Otacza mnie ciemność. Wokół unoszą się jakby odłamki rozbitego lustra. Próbuję się im przyjrzeć. Mam wrażenie, że widzę w odłamkach rozmazane, ruchome obrazy. Nie mogę rozróżnić kierunków, tracę orientację. Jestem obserwowana. Nagle alarm. Odzyskuję świadomość. Nadal jestem w basenie. Ściany fortecy przybrały krwisto-czerwoną barwę. Zniknęły wzory. Słyszę przerażone ludzkie głosy. Wychodzę z basenu. Pomarańczowa ciecz spływa ze mnie całkowicie, nie pozostawiając śladu. Wsiadam do sań, kieruję się głosami dobiegającymi z doków. Statek ocalał, ale zniszczenia są ogromne. To niemal cud, że komputer pokładowy zdołał wylądować. Z pokładu znoszeni są ranni. Lewinosze kierują się w stronę nowo utworzonego przez fortecę korytarza. Wewnątrz statku wciąż leżały ciała zabitych. Swąd spalenizny, duszący, gryzący dym przenikał wszystko. Przywierał do tkanin, skóry, włosów.
Mała, towarowa jednostka została zaatakowana zaledwie 5 parseków stąd. Imperium jest coraz bliżej. Zginęła większość z 15-osobowej załogi, w tym kapitan. Przeżyły 4 osoby. Ataki chmury są coraz częstsze. Fortece na razie nie reagują, a przynajmniej nie tak, jak chcieliby tego przedstawiciele inteligentnych cywilizacji. Nie stają do walki. Zamiast tego zmieniają położenie. Wszystkie udają się do układów podwójnych, gwiazdy ciągu głównego i białego karła. Nawet pośrednicy nie wiedzą dlaczego. Forteca leczy rannych. Martwi zostają wysłani w trumnach w przestrzeń kosmiczną. Materia, z której powstali, została wyprodukowana w gwiazdach, więc ci, którzy giną w kosmosie, wracają do gwiazd. Tak mówi Adam. Implant w moim mózgu analizuje dokładnie każde drganie jego mięśni, ton głosu i podaje wynik. Adam jest przygnębiony. Wywołuje w moim umyśle coś, co można by uznać za nikłe echo współczucia dla zagrożonych istot żywych. Tak potężnych, że podbijają kosmos, a jednocześnie bezbronnych w starciu z bezlitosnym, silniejszym przeciwnikiem. Po raz kolejny nawiązuję połączenie z fortecą. Stoję na wzgórzu, patrząc na skuty lodem ocean. Pomarańczowe słońce wisi nisko nad horyzontem, ledwie oświetlając zasypany śniegiem krajobraz. Powietrze jest mroźne i przejrzyste. Czuję na twarzy igiełki mrozu. Oddech zmienia się w parę. Jestem zupełnie sama. Nie mam swojego pancerza. Pod ciepłą zimową kurtką znajduje się jedynie ludzkie mięso i kości, zwykłe kruche ciało. Już nie pamiętam, jak to jest być po prostu człowiekiem. Nagim, bezbronnym, słabym. A jednak w jakimś sensie wolnym. Po raz pierwszy od lat cieszy mnie samotność. Jaki tu spokój. Skłębione chmury przysłaniają kosmos, tak piękny, a jednocześnie wrogi człowiekowi. Forteca czuwa gdzieś na skraju mojego umysłu. Ta chwila nie może jednak trwać wiecznie. Inne wspomnienie.
Leżę na stole unieruchomiona. W moje ciało wbito setki cienkich, przezroczystych rurek. Słyszę ogłuszający huk, gdy w moją czaszkę wwierca się wiertło. Oślepia mnie białe, jaskrawe światło. Próbuję krzyczeć. Nie mogę. Umieram powoli. Z martwych wstaję. Jako część chmury przemierzam kosmos w poszukiwaniu zamieszkałych planet. Spadam z nieba jak jastrząb na kurczęta. Nie mogą się przed nami obronić. Zawsze zwyciężamy. Niesiemy nowe życie. Jestem nadzieją na przetrwanie wszechświata, kiedy gwiazdy zgasną i nadejdzie wielkie zimno. Wracamy z naszym urobkiem do serca imperium, do naszego domu, gdzie rodzą się nowe drony. Nagle znowu otacza mnie ciemność i te lustra. Nazywam je tak z braku lepszego słowa. Ale tym razem nie jestem sama. Ktoś nadchodzi. Mała dziewczynka o jasnobrązowych włosach do ramion, zaplecionych w warkocz, ubrana w zieloną sukienkę, trzyma coś w lewej ręce. Przystaje tuż przede mną. Cześć, jak się czujesz? Pamiętasz mnie? Niestety nie pamiętam. Przeszukuję moje zasoby pamięci, lecz nie ma tam dziewczynki. Moja pamięć jest jednak niekompletna, uszkodzona po odłączeniu od chmury. To nic, ważne, że ja pamiętam ciebie. Co tam masz? Pytam o to, co trzyma w dłoni. Srebrzysty rulon albo rurkę. Pokażę ci. Rozwija rulon, który okazuje się ekranem i zbliża go do moich oczu. Widzę dziecięcy rysunek. Kobieta z patykowatymi kończynami oraz bardzo grubym brzuchem. Obok widnieje żółta kula. Ten obrazek nosi tytuł Narodziny. Podoba ci się? Nie, to nie jest dobrze narysowany obraz. Jasne, to nie jest to, co oni nazywają sztuką, ale to miły obraz. Pokazuje dobre rzeczy. Chcesz zobaczyć? Bez ostrzeżenia łapie mnie za rękę. Jestem bardzo mała. W moim umyśle nie ma słów. Nie ma ja. Są tylko nienazwane doznania. Pojawiają się w mózgu jak fajerwerki i równie szybko znikają. Otacza mnie coś ciepłego, miękkiego, pachnącego. Słyszę łagodny, przyjazny głos. Niewiele widzę, jedynie niewyraźne, rozmazane kształty. Mama.
To dziwne, że w erze kosmicznej, dawno po tym jak kolebkę Ziemię pochłonęło umierające słońce, ludzie w zdecydowanej większości pozostali przy naturalnej ciąży i porodzie. Nie jest to najwydajniejszy sposób rozmnażania, ale ludzie to istoty kruche i delikatne. Brak rodzicielskiej troski sprawia, że marnieją, ulegają degeneracji. Chmura mogłaby ich udoskonalić, uwolnić od zwierzęcej natury. Po raz pierwszy od lat coś czuję. Spokój. Bezpieczeństwo. Po raz pierwszy w życiu czuję się wolna. Forteca otwiera w moim umyśle okienka, które od czasu przyłączenia do chmury pozostawały szczelnie zamknięte. Myślę. To ja myślę, a nie wszczepiony przez ludzi implant. Kaganiec został zdjęty. Kim jestem? Czy mam duszę? Czy mój umysł to tylko stworzona przez naukowców symulacja, mająca ich chronić przed moim szaleństwem? A ja dawno nie żyję. Myślę, więc jestem. Jestem. Ponowna zmiana obrazu. Tym razem nie widzę mojego dawnego życia. Otacza mnie ciemność. W moim umyśle czuję upływający czas. Płynie podobny do olbrzymiej rzeki, powoli kształtując krajobraz. Mijają miliony lat, aż w końcu, nie wiadomo skąd, pojawia się światło. Jedno, następne, kolejne. To narodziny gwiazd. Będą płonęły przez kolejne miliardy lat. Największe wkrótce eksplodują, rozsiewając po kosmosie pierwiastki cięższe niż wodór i hel. Pierwiastki tworzące kolejne pokolenia gwiazd. Planety, życie. Zderzenia gwiazd neutronowych utworzą złoto czy platynę. Czarne dziury będą kryć się w mroku, a wreszcie życie wyruszy do gwiazd, z których powstało. I wszystko przeminie. Gwiazdy, planety, życie, nawet czarne dziury. Wszystko pochłonie wielkie zimno. Chmura chce przed tym uciec, ocalić wszechświat. Ja widzę, że nasz wszechświat jest tylko częścią czegoś większego, niekończącego się cyklu, w którym powstają kolejne eony pomiędzy wielkim wybuchem a wielkim zimnem. Koniec nie jest ostateczny.
Forteca przybyła tu spoza naszej czasoprzestrzeni. Istnieje od eonów. Widzę kosmos taki, jakim jest naprawdę, jego matematyczną strukturę, materializującą się podczas każdego wielkiego wybuchu. Wszystko zostaje ułożone w logiczną całość. Okruchy wspomnień tworzą spójny obraz. Pozwalam fortecy wyciągnąć dane, których szukała. Połączenie zostaje przerwane. Mój umysł nie jest w stanie udźwignąć tak złożonych danych. Staję na nogi i widzę zgarbioną sylwetkę Adama. Nagle słyszę w umyśle niezliczone przytłumione głosy. Tunel został otwarty. Przybyli. Już tu są. Adam zachwiał się i oparł o ścianę, żeby nie upaść. Natychmiast zanurzam się w basenie, łącząc ponownie z fortecą. Przez tunel przelatują miliardy dronów. Atakują naszą flotę wiązkami laserów. Okręty odpowiadają. Chmura ma przewagę liczebną. Okręty ziemskiej floty giną, otoczone przez chmurę. Wyglądają, jakby walczyły bezskutecznie z rojem os. Lasery rozrywają jednostki ludzi jak statki z papieru. Ludzie umierają w ciszy. Już czas. Za chwilę opuścimy nasz wszechświat. Oni wszyscy zginą. Obie walczące floty zostaną zniszczone. Czy istnieje lepsze rozwiązanie? Czuję, jak czasoprzestrzeń wokół mnie zaczyna drgać, wibrować, jak membrana pod wpływem uderzeń, coraz bardziej zakrzywiona, niemal skręcona, pochłania nas. Jesteśmy teraz w innym punkcie przestrzeni, choć nadal w tym samym momencie. Znaleźliśmy się w jądrze białego karła. Forteca zakrzywiła czasoprzestrzeń wokół szczątków martwej gwiazdy tak, że gwałtownie przyspieszyła akrecję materii z jej towarzysza. Biały karzeł eksploduje. Wybuch supernowej kończy bitwę, niszcząc walczących. Ale nie taki był jego cel. Forteca potrzebowała ogromnej ilości energii, żeby zrealizować swój plan. Pochłania mnie wszechświat, roztapiam się w nim. Jestem, a jednocześnie nie istnieję.
Centralny świat Imperium był tylko jednym z punktów w strukturze czasoprzestrzeni. Fortece otoczyły go i dzięki energii eksplozji wielu supernowych zakrzywiły czasoprzestrzeń wokół niego tak mocno, że została rozerwana. Cały układ wraz z macierzą centralną został uwięziony w wytworzonym przez fortecę wszechświecie kieszonkowym. Drony pozbawione źródła energii, niezdolne do ataku, będą dryfować w przestrzeni kosmicznej jako martwe, puste skorupy. A co z nami? Zostaliśmy wyrzuceni poza granice znanej rzeczywistości. Mój umysł nie jest w stanie pojąć tego, co odbiera. Czym? Zmysłami? Czy mam jeszcze jakieś cielesne zmysły? Czy też ja, forteca, pośrednicy i coś jeszcze? Coś obcego, nie należącego do naszego, ani żadnego innego wszechświata. Widzę, tak to ujmę, bo nie umiem znaleźć lepszego słowa. Sieć. To wszystkie punkty czasoprzestrzeni, całość istnienia, wielkie wybuchy oraz następujące po nich wielkie zimna, nieskończony cykl. Ogarnia mnie wielki spokój. Moja świadomość rozmywa się powoli. Jestem kroplą w oceanie. Wciąż jednak istnieję.